Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Motorola Moto G dwieście kontra Motorola Edge trzydzieści Pro. W Motorola Edge trzydzieści Pro Snapdragon osiem Gen jeden, dwanaście giga ramu, w przypadku Motorola G dwieście Snapdragon osiemset osiemdziesiąt osiem z plusem, gigabajtów pamięci osiem. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, który jest lepszy, szybciej odpala aplikację, lepiej zarządza ramem. Przy okazji macie jasność na maksa w obu smartfonach, można zobaczyć, jak to mniej więcej w ich przypadku wychodzi. No to lecimy. Najpierw aplikacje. Pierwsze co? Allegro. No chyba G. Szybciej. No i tu reklamy. To AliExpress jest naprawdę upierdliwe pod tym względem. Ceneo też na G dwieście. No tutaj prawie, że podobnie. H B O Max. Pierwsza jest Edge. Polsat Box Go. No też Edge troszeczkę szybciej jak dla mnie. Bardzo minimalnie. Jak dojadę, też dla Edge'a. Mapy też dla Edge'a. Player kropka p l. No, prawie że remis, może minimalnie Edge. O L X, tym razem G dwieście. Pyszne kropka p l. Tutaj troszeczkę szybciej. Glovo kropka p l. A, Glovo znaczy się. No. No, może minimalnie tutaj. Sklepy. Też dla Edge'a trochę. Spotify. No, jakieś reklamy. Trudno. TapTalk. Edge. TripAdvisor. Też Edge trzydzieści Pro. Twitter. Dla Edge'a. Uber. Podobnie. Wykop. Też Edge. YouTube. No również Edge. Jak ktoś ma G dwieście, nie ma sensu zmieniać. Widzicie, że różnice prawie że żadne. Minimalnie szybsza, nowsza ze Snapdragonem osiem Gen jeden, ale praktycznie no, niezauważalna przy normalnym użytkowaniu różnica. W przypadku aplikacji. Sprawdźmy RAM. osiem gigabajtów, dwanaście giga. Co będzie w ramie? Na Allegro poza ramem w obu. AliExpress? No jakby podobnie. Ceneo poza ramem. Po co tyle tego ramu, skoro nic w nim nie jest? No tu też pouwalane. O, tu coś jest w G, a w Edge'u nie ma. Tu podobna sytuacja. No tu G troszeczkę lepiej trzyma ten RAM, mimo że ma go mniej. Czasami mnie to zaskakuje. Sytuacja podobna. Glovo to zawsze się ubija, więc o to się nie martwmy. Sklepy w ramie. Spotify restart w obu.
Tu tylko TapTalk w G dwieście, to samo w przypadku TripAdvisora, Twittera. No, w Edge'u ten RAM jakoś dziwnie działa. Jak widzicie, nie ma tych aplikacji w ramie. Wyczyśćmy pamięć i zobaczmy sobie, jak będzie w przypadku gier. No oczywiście widzicie, tu lepiej zachowała się ta, czyli jakby troszeczkę minimalnie starsza wersja. Teraz tak, gry. Asphalt dziewięć. Która szybsza? No minimalnie chyba trzydzieści Pro, Edge. Dobra. Temple Run dwa. Też Edge trzydzieści Pro, ale tu już większa różnica, jak widać. Wild Rift, czyli LOL. No tu widać, że chyba zdecydowanie będzie szybciej. No tutaj ta moc obliczeniowa osiem gen jeden, widać na razie ją, że jest po prostu lepszy. Dobra, jedziemy dalej. Dead Trigger dwa. Tu praktycznie remisowo. Może coś, jakieś mgnienie oka w przypadku zwykłej, czyli tej Edge'a trzydzieści Pro. Unkilled. Niepotrzebnie włączyłem przekręcanie w bok i tak mi wariuje, jak widzicie. No ale też jest Edge trzydzieści Pro szybszy. Następnie mamy Call of Duty. No szybki jest ten Snapdragon. Naprawdę, to widać. Nie jest jakaś różnica między osiemset osiemdziesiąt osiem. World of Tanks, przynajmniej w wykonaniu Motorola, bo mamy dwie Motorola na stole. No i co tutaj wyjdzie? Czekamy, czekamy. No i dobra, tu już jest animacja, czyli też szybszy jest Edge trzydzieści Pro. Nie czekamy na nią. Marian. No, chwilę szybciej też w Motorola nowszej. Angry Birds dwójka. No i też fajniejszą jasność ma, to widać. Tu ten ekran jest troszkę za ciemny jak dla mnie. Przy przy maksymalnej jasności. No i ta kolorystyka też widzicie, bieli trochę inna. No, widać jak było. Jedziemy dalej. Re- Oj, false start, panie Łukaszu. Dobra, jeszcze raz. Real Racing trzy. No i też dotknąłem tak samo, a widzicie, że tu się szybciej wyrzuciło na ekran. Zobaczymy za chwilę to przy P U B G, bo tam to dobrze widać, jak szybko ta gra w ogóle wychodzi do pełnego ekranu. Ale na razie czekamy tutaj.
No, widać, kto sobie lepiej i szybciej radzi. No i też już tu animacja rozpoczęła się, pyk, nie możemy coś robić. No i właśnie P U B G. W tym samym momencie dotykam, no i patrzcie, tu już od razu pyk, jest ogień. No tu jest jakaś różnica między tymi snapami. Widać ją. Gra uruchomiona. Dobra. I ostatnie Ark Survive Evolved. No tu się wywala, nie wiem czemu. Coś nie, nie pykło, nie, nie zgrywa się z tym telefonem. Czasami tak to jest, że niektóre gry nie działają na danych modelach. Czemu? Pytać się deweloperów. Dobra, sprawdźmy RAM jeszcze w przypadku tych dwóch smartfonów. Tu dwanaście, tu jest osiem. Co będzie w ramie? No tu asfalt trochę jest. On się tak trochę, jeżeli jest w tym ramie, to on się trochę jakby tak restartuje, jak widzieliście. Tu następny tytuł jest w ramie. LOL. Tylko w Edge'u. No nie, tu też. To trochę dłużej. Tu jest w obu. Dobra. Unkilled. Tylko w Edge'u siedzi. Call of Duty w obu. No i kurczę, i widzicie. W przypadku... No czekajcie, czemu mi tu Lola odpalił? Chciałem World of Tanks. No, siedzi. Tu jest ok. No i tu Motorola w przypadku gier ogarniają. W szczególności ta z dwunastoma. Praktycznie jest bardzo dobrze. Trzyma, co widzicie. No tu gdzie jest osiem, to już troszkę gorzej. No więc nie wiem, czemu tak się nie dzieje w przypadku aplikacji. No cóż, dziwne. Może trzeba trochę ją jeszcze pomęczyć. Albo trzeba czekać na jakieś aktualizacje. Dobra, tak wygląda porównanie tych smartfonów. No cóż, gdybym się zastanawiał, hmm, szczerze mówiąc wybrałbym tą nowszą, szybsza, ładniejsza, więcej ramu. W przypadku gra, gra, gier to się na pewno sprawdzi. W normalnym użytkowaniu, no myślę, że przy aktualizacjach może się coś z tym tematem poprawi. Dobra, macie jakieś pytania, chcecie odnośnie ich coś wierzyć, piszcie w komentarzach odnośnie jednej i drugiej. Jest playlista, dzwonek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Motorola Moto G dwieście, Motorola Edge trzydzieści Pro. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!